Moja siostra Janeta ma superpower. Kłamiesz. Chodź ci pokażę, jak nie wierzysz. Janeta? Co jest, gnomy? To jest Angela. No i? Ona mi nie wierzy, że ty masz superpower. Nie wierzę. Czy możesz jej pokazać, jak otwierasz lizaczka? Wow! Moja siostra jest super. Dobra, won stąd, gnomy! Mamo, ja chyba jestem chora. Co się dzieje, Janetka? No Brajanusz mnie wzruszył z tą swoją Angelą dzisiaj. No to jest twój mały braciszek, a ty jesteś starszą siostrą. Ja się boję, że ja się robię taka stara jak ty. Niedługo zacznę płakać na filmach i śmiać się z tych cringe'owych żartów, co sobie opowiadacie z babcią. Są na to jakieś leki czy coś? Ale ty jesteś kąśliwa jak na nastolatkę. No chociaż tyle, znaczy, że nie jest jeszcze ze mną tak źle. Ona się w ciebie wdała, Staszek. W ciebie i w twoją matkę.